Opowiem Ci dzisiaj pewną historię, opowieść, która pochodzi z Rosji. Otóż dawno temu pobożni mnisi płynęli z ikoną Matki Bożej od wioski do wioski, od miasta do miasta. Żeglowali przez rzeki, jeziora i morza. Któregoś razu kapitan i jego pomocnicy zauważyli, że brakuje jedzenia, ciężko złowić ryby. I przyszli do tego przełożonego tych mnichów i mówią: ojcze, tutaj na tej wyspie, którą właśnie mijamy, tam żyją święci ludzie. Oni zawsze łowią wielkie ryby. Może byśmy popłynęli do nich, poprosili ich o pomoc. Przełożony mnichów zdziwił się, mówi: to przecież wy możecie złowić ryby. Po cóż tam do jakichś y, ludzi na wyspę y, płynąć? A w ogóle to co to za ludzie? O ojcze, to bardzo święci ludzie. Wszyscy o nich mówią. Każdy, kto o coś ich poprosi, oni się modlą i wypraszają wielkie łaski. To niesamowici ludzie. To po prostu święci. A kim oni są? To co, jacyś mnisi? Nie, to prości rybacy. Oj, panie kapitanie, waszym y, pomocnikom to się nie dziwię, ale panu wykształconemu, wy wierzycie w takie bajki? Pobożnych, świętych to można szukać w klasztorach, ale nie tam u jakichś prostych rybakach. No ale dobrze, jak chcecie, możemy pojechać, popłynąć, zobaczyć tych waszych świętych. No i już za chwilę podpłynęli do tej wyspy. Pozostali marynarze poprosili niektórych z nich, mówią: poproś tam za moją żoną, będzie niedługo rodzić, a poproś o zdrowie mojego sąsiada i jeszcze wujka. Dobrze, dobrze, przekażę. Kiedy trzech starców na wyspie zobaczyło, że płyną do nich jacyś goście, szybko założyli swoje takie bardzo skromne buty, jakieś skarpety, Przygotowali szybko ognisko, rozłożyli na nich rybę, żeby czymś posilić gości. Kiedy mnisi z, z marynarzami dopłynęli do wyspy, ci ich serdecznie przywitali, pokłonili się im i wtedy przełożony mnichów pyta tak: słuchajcie, tu podobno na tej wyspie mieszkają jacyś święci ludzie. Oni tak się po sobie porozglądali, mówią: nie, to nieprawda, my tu tylko sami we trzech mieszkamy, my tu żadnych świętych ludzi nie widzieli. Więc mnich się uśmiechnął, a ci zaprosili: ale chodźcie ojcowie, chodźcie, poczęstujemy wam, was, mamy tutaj coś do jedzenia. Usiedli, zjedli, trochę zaczęli rozmawiać. Przełożony mnichów pyta: a skąd wy się tutaj w ogóle znaleźliście na tej wyspie? A ojcze, wiele lat temu myśmy płynęli statkiem tu niedaleko na tej, tej wyspy. Rozpętała się straszna burza, roztrzaskała cały nasz statek. Wielu ludzi ginęło, a my mówiliśmy: Panie Boże, jeśli nas uratujesz, jeśli jakimś cudem znajdziemy się na tej wyspie, to my do końca życia będziemy tutaj mieszkać i się modlić. I tak się zdarzyło, tak się stało, że się uratowaliśmy. I od tamtego czasu tutaj właśnie przybywamy. Raz w roku przypływa do nas ojciec, wyspowiada nas, Komunii Świętej udzieli i tak sobie żyjemy. Wtedy ten mnich zapytał: a jak, a jak wy się modlicie? Uuu, my nieuczeni. Próbowali nas alfabetu nauczyć, ale się nie udało. My tak prosto, my tak sami sobie modlitwę wymyśliliśmy. Sami? A jak? Ano tak normalnie. No bo nas jest troje. Wasia, Wania i Iliusza. I my tak prosto mówimy. Bo przecież y, nas jest troje i, i w Trójcy Świętej jest troje, bo jest Bóg Ojciec, Bóg Syn i my Duch Święty. Więc mówimy tak: troje was, troje nas, Panie, zmiłuj się nad nami. Mnich roześmiał się i mówi: to nieprawidłowo. My wam pokażemy, jak się należy modlić. I zaczęli wspólnie odmawiać modlitwę Ojcze Nasz, a tych trzech starców próbowało tą modlitwę powtarzać i zapamiętać. I tak się rozstali, pożegnali. Kiedy mnisi i marynarze płynęli małą łódką do swojego statku, to ten mnich mówi: oj, Dziwny ten świat. Trzech starców, jacy oni święci, ale, ale pobożni. Wrócili na, na statek. Mnich wieczorem po chwili stanął na, przy takiej lampce, otworzył, zapalił świeczkę i tak w myślach modlił się do Pana Boga. Aż tu nagle patrzy, a od strony wyspy po wodzie biegnie trzech starców. Mnich z przerażenia zaczął się żegnać. Panie, zmiłuj się nade mną. Kiedy ci starcy dobiegli do statku, wołają: Ojcze, ojcze, bo myśmy modlitwy zapomnieli. Co tam było po święć się imię Twoje? Powtórz nam, ojcze, bo my zapomnieli. Mnich był tak zdziwiony, mówi tak: Święci ojcowie, pięćdziesiąt lat jestem w kapłaństwie, wszystkie modlitwy na pamięć znam. Wszelkimi darami przez Pana Boga obdarzony jestem w kapłaństwie, ale po wodzie chodzić nie umiem. Wracajcie na swoją świętą wyspę i módlcie się tak jak do tej pory, bo nie o słowa chodzi, ale o wasze czyste serca. Moi drodzy, jaki morał z tej dzisiejszej Bożej opowieści? Ano taki, że przed Panem Bogiem wcale nie chodzi o piękne słowa, o długie godziny modlitwy, ale chodzi o to, byśmy mieli czyste serce i modlili się prosto, zwyczajnie, tak jak nam serce dyktuje. A Pan Bóg z pewnością takiej modlitwy wysłucha. Jest takie powiedzenie, gdzie prosto, tam aniołów sto, a gdzie zawile, nie masz ni jednego. Szczęść Boże, do usłyszenia w następnych Bożych opowieściach.